Witam, z tej strony Nixon i właśnie znajdujemy się na osiedlu, na osiedlu w Minecrafcie, na fikcyjnym osiedlu na serwerze Aternos, który właśnie otwieram. Znaczy właśnie otwieram. No jeszcze do otwarcia podejrzewam, że trochę czasu będzie. Yy, ale tak. Yy, ma, jest specjalne dwadzieścia subskrypcji i właśnie nim jest to ogłoszenie. Bardzo dziękuję za, za te wszystkie suby, yy, odtworzenia yy, odcinków i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj właśnie z okazji tego wszystkiego nagrałem tą zapowiedź serwera roleplay yy, w Minecraft, który właśnie tutaj tworzę po prostu aktualnie. I będzie to serwer właśnie o polskim osiedlu mieszkaniowym. Powiedzmy, że będzie to jakiś odłam yy, Wróblewa. Yy, tak, ci- niektórzy po prostu, co bardziej śledzą moją twórczość związaną z grami, mogą kojarzyć taką gierkę Z K M Wróblewo na Roblox, którą mam, jest to gra sesyjna i tak dalej, więcej informacji będzie w opisie. Mm, I powiedzmy, że tutaj to osiedle to będzie jakiś odłam po prostu tego Wróblewa. Yy, I będzie to typowy serwer roleplay, mo-, będzie można mieć swoje mieszkanie, yy, i tak dalej, i tak dalej. Yy, jak widać, są tutaj zrobione bloki, jest zrobiona już też biedronka. Yy, więc no, już trochę tego serwera jest. Oczywiście tamte dalsze bloki dopiero też będą kolorowane jak te. Przy okazji nauczyłem się World Edita, więc też trochę, trochę sprawniej idą prace. Yy, no. I czy coś więcej mogę tutaj o tym powiedzieć? Tak, na pewno mogę powiedzieć to, że y, serwer już niedługo będzie otwarty. Y, Podam po prostu też I P, y, w opisie bądź w komentarzach w momencie, kiedy ten serwer otworzę. Oczywiście też nagram, też nagram zapowiedź tego, że ten serwer po prostu został otworzony. Y, Na kanał po prostu wrzucę odcinek, y, stąd, y, jak zostanie ten serwer otworzony. Y, I ogólnie tak, blo-, jeżeli chodzi o osiedla, o osiedle dokładnie to, na którym tutaj się teraz znajduję, oczywiście wszystkie tam nazwy i tak dalej, y, będę, będę dopiero wymyślał, na razie tylko tutaj wymyśliłem, to będzie ulica Gołębia, y, ta tutaj w tym miejscu. I będą też bloki z realnego świata, a większość też fikcyjnych bloków, które jak widać też się tu pojawiły, y, to są inspirowane też prawdziwymi. Y, I są to po prostu bloki inspirowane moimi okolicami, y, z mojego miasta, z Gdańska. Możliwe, że będą się też pojawiać jakieś wzorowane na jakichś innych blokach też z innych miast, bądź też realne bloki z innych miast, ale to jeszcze zobaczę. I, i tak, tutaj, y, są bloki wzorowane na Zaspie, tamte, które tam widać w oddali. A tutaj są bloki wzorowane na ulicy Puckiej, yy, tu akurat z Przymorza.
Yy, więc tak to się prezentuje. Będę mógł zaraz pokazać, jak te bloki wy-, wyglądają, bo wnętrza są zrobione. Yy, no i jest też Biedronka. Biedronka taka w starym stylu. Yy, taka, taka dosyć klasyczna Biedronka, teraz już rzadko spotykana, yy, w takim wyglądzie. Około gdzieś wzorowana tak na dwa tysiące piątym może roku. I tak się prezentuje wnętrze. Yy, no. I tak, jeszcze zobaczę, jak tutaj będzie. Tutaj prawdopodobnie będzie też, yy, właśnie kupowanie mięsa jakiegoś i tak dalej. Yy, w tym miejscu tutaj na te przyciski. Yy, tutaj będą normalne rzeczy jakieś, tutaj jak widać wody. I tak. Yy, tutaj mogę jeszcze zaprezentować, tutaj jeszcze są wózki, które są zrobione z shulker boxów. Yy, po kliknięciu takiego przycisku się po prostu taki shulker box dostaje. W sumie nie wiem, czy coś jeszcze więcej yy, chcę powiedzieć jakby o samym, o samym projekcie, poza tym, że dopiero przed chwilą cudzysłowie dosłownie wymyśliłem, yy, z tym wróblewem i tak dalej, no po prostu serwer roleplay o osiedlu, więc tak mogę zaprezentować już teraz. Yy, oczywiście mieszkania też będą miały różne ceny. Yy, i prawdopodobnie będzie się kupowało za emeraldy, yy, które mam w planach, żeby każdy gracz dostawał za po prostu granie, yy, granie na serwerze, yy, za jakiś czas, yy, że będzie komenda, która będzie po prostu dawała te emeraldy, jeżeli się uda, tak to ogarnę. Yy, I w sumie tak to się będzie tutaj prezentowało, więc tutaj są te bloki, tutaj one będą chyba prawdopodobnie najtańsze, tak mi się wydaje, yy, ze względu, ze względu na to, że te mieszkania są takie małe, no tak naprawdę ciężko to nazwać jakimś, nie wiem, ja nie wiadomo jakim mieszkaniem. Mm, chociaż tutaj też są większe yy, te mieszkania, no i tutaj jeszcze niektóre rzeczy trzeba poprawić. Tak, mm, piwnica. Yy, tutaj właśnie jest też piwnica yy, zrobiona. No tutaj jeszcze jest w sumie, to jeszcze jest niepokończone wszystko i tak dalej, i tak dalej, bo to się dopiero tworzy. A chciałem na specjal ogłosić coś takiego faktycznie, yy, myślę, ciekawego. Yy, w, też w tych na przykład blokach ogólnie wręcz w realu, bo tutaj to są prawdzi-, prawdziwe bloki. Ym, odwzorowany ten blok i ten blok to są realne, tamte też jakby no to są takie same bloki, tylko że jeszcze nie ocieplone jakby, one będą dopiero robione na kolory. Mm, tutaj mogę wstawić też zdjęcie ze Street View. Tutaj jest blok wzorowany na ulicach takich jak Pucka, Arkońska i tak dalej, i tak dalej właśnie, yy, z Przymorza. Yy, tutaj tak samo. A te są bloki wzorowane na Zaspie, głównie na ulicach takich jak Nagórskiego i tak dalej, i tak dalej.
Yy, tak. Więc w sumie to chyba będzie na tyle. Będę wrzucał też jakieś update'y dotyczące tego, dopóki serwer nie zostanie oficjalnie otworzony. Będę podał też w każdym z takich nowych filmów jakieś nowe informacje, nowe rzeczy, które zostały dodane. Bo to jest tak na razie tak naprawdę wstęp, yy, tylko do tego, co tutaj będzie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za te dwadzieścia subów. Na razie to jest niby mało, ale dla mnie to jednak dużo znaczy. Więc tak. Z mojej strony to będzie na tyle. Mam nadzieję, że osiedle do tej pory, co tutaj jest zrobione, wam się podoba. Jeszcze jedna ważna informacja na koniec, to serwer jest też stworzony trochę do takiej nostalgii, bo jest stworzony na wersji jeden jedenaście. Jak ktoś nie będzie potrafił, nie wiem, sobie tej wersji ogarnąć, to też w odcinku, w którym już ogłoszę oficjalne otworzenie tego serwera, wszystko zaprezentuję. Więc tak, mam nadzieję, że film wam się podobał. Zapraszam na mojego Discorda, jest link w opisie. Yy... I tak, z mojej strony to tyle. Cześć.